W trzecim odcinku z ruletkowej CS:GO dzisiaj jesteśmy na stronie skins2.com. No, co mogę powiedzieć? No, strona typu, no oczywiście double. No, są tutaj także oprócz oczywiście ruletki jest jackpot klasyczny, jackpot o punkty na ruletkę i taki mały, szybki i mały jackpot, jak tutaj tak piszę, przetłumaczę sobie. No co mogę powiedzieć, kod na darmowe 100 coinsów jest AlGiDuS, oczywiście w opisie także będziecie mieli go. Tutaj macie, jeszcze wam pokażę, duży, duży skinów jest. To zobaczcie, Karambit 100 Karambit, co ja mówię? Karambit Tiger tutaj praktycznie Factory New, bo nie wiem. Bo tutaj piszę ten Star Treku i nie wiadomo, Karambit raczej w Factory New, tutaj Howla macie, Bio, no wszystko, no nie będę mówił, bo się przejęzyczy zara i koniec. No i to wszystko, no tutaj jakie skiny. Jeśli spłacicie 100 tych darmowych, czekajcie, to wam powiem, czy możecie coś wypłacić, czy nie. Raczej nie, byście musieli dać do 546 przynajmniej na Nebula Crusader Rider, ale dobra. Jeszcze nie wiem, o co chodzi z tym dokładnie, ale to już sami raczej to wiecie. Chyba nie wiem, czy to już mówiłem, ale na dniach się pojawi się też dużo odcinków z ruletkowych CS:GO, bo dosyć długo szukałem i zbierałem stron z ruletkami. Oczywiście dzisiaj nie pograłem, bo znając mnie, to ja wszystko przejebałem już, więc kod AlGiDuS na darmowe 100 coinsów, trzymajcie się. Jeśli coś słyszycie w tle, to przepraszam, ale jest to święto i nagrałem to święta, ja już trochę tam z rodziną posiedziałem i teraz przyszedłem nagrać coś dla was. Więc trzymajcie się, kod AlGiDuS, cześć.